Ja może byśmy też...
Siema widzowie, z tej strony Max w Team of the... <laughs> Dzisiaj gramy sobie Bed Warsy z Volixem i montażystą od shortów.
Oczywiście widzowie, najlepszy z nas jest montażysta.
Kurwa. Oczywiście, że tak.
No oczywiście.
Tak.
To mówię bez beki.
Oczywiście, że tak.
God bridge'uje te shorty tak. Nie.
<laughs>
Ej, dobra, kto ma most na środek? Bo bym poszedł do niego na niewidce.
Ja bym w ogóle poszedł do żółtych.
A mają...
Ja tych.
A! Co tu dziura robiła?
Który to?
Kto tą dziurę postawił?
Twoja mama.
Możliwe, że ja. O nie! Bloki mi się zlagowały.
Montażysta to raczej wytnie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Betonem. Aha. Czapi się nie rusza.
Ruszaj się, a nie stoi.
Nie, no serio nas dwóch zginęło! Przez jakiegoś lamusa.
Nie wiem, jak to na początku do ciebie biję.
Tu Bambi.
Ej, nie mamy beda, nie mamy beda, nie mamy beda. Dobra, wiem, kogo podjeżdżać.
Ej! Czemu Aquę?
Nie, nie wiem.
Za jakie grzechy?
Nie, jakie aqua, co? Jakie aqua?
Figu.
Ej, no nie zjeżdżać ode mnie.
Jest mi sąsiad Figu. My cię chcemy zaprzytulać.
Dlaczego ty mówisz?
Kto?
Jezu.
Ty.
<laughs> No. O ty. Mam siostry.
Mhm.
Nie mogę.
Ja mam małpę.
A.
60 do mamusi. Dobra!
<laughs> Ale lata!
I kto jest tu wredną małpą?
Jezus, ale mi te strefy dzisiaj ładnie wchodzą.
Podjedź go teraz, Figo.
Luz.
Dlaczego?
Za to, że jesteś wredny.
Zapłacę ci za to.
S?
Ja mam psychę, ja mam psychę.
Ej, no czemu?
Mam.
Ja bym to wygrał jeszcze! A dlaczego znowu solo?
Nie wygrałbyś tego.
Ja nie chcę.
No to jak nie jesteś zielony, to musi na początku podjechać zielonego.
No gdzie mi tu się w górę budujesz? <laughs> Co to było?
Kto zginął? Maksiu?
No. Dedasz. Dzięki. W ogóle dzięki, że mi miecz wywaliłeś, bo miałem drewniany.
<laughs> Ale z ciebie bambiczek.
Nie!
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Fajnego? Patrz.
Chodź, Figuś. Figuś.
Wyjazd rzucił.
Ale on...
Dawaj, dawaj, daj.
Figo. A ile ma Max serc?
Max ma aktualnie full. Byście może następną gierkę zagrać.
Nie.
Nie, jeszcze nie. Czekaj, bo my to musimy dograć.
A teraz może...
No ale biały mnie będzie dojeżdżał, chłopie, to sensu nie ma.
Nie, czekaj. Niech jeden z nas traci... Ej, niech chłopie jeden z nas traci giery. Łóżko po prostu. I wtedy może sobie...
Dobra, daję nexta.
Ale chłopie, a mnie dwa teamy dojeżdżają.
Ej, zbagowało mi się. Miałem laga i mnie dało na dół. Nie. Nie dobrze.
Ale mnie dwa teamy dojeżdżają.
Dobra, daję nexta.
Jakie?
Biały i ty.
Daję nexta.